Cześć, to Meowcutyniarz, Kot Meowcutyniarz. Witam was, moi drodzy, na Ferajnie, czyli na naszym świecie. I zobaczcie, co ja postawiłem. Czy wy to widzicie? To jest moja willa. Nie budowałem tego na wizji, bo wiecie, ile ja to budowałem? 4 godziny. 4 godziny, jak ja to budowałem. A jakbyście zapytali, skąd mam kwarc, to zdobyłem kwarc. Z netherów. I tak. I zniszczyłem portal, bo za dużo villagerów tam wchodziło. No i po prostu zniszczyłem portal, a obca wywaliłem. Czemu ja tego obca wywaliłem? No nie. To 4 godziny budowy. A glin, a ten, jak to się nazywa? Czekajcie. Ups. A beton zdobyłem też. No. I zobaczcie, i będziemy go urządzać. Patrzcie, w ogóle kwarc. To nie będzie mój pokój. I patrzcie, wiecie, co mi się z tym najbardziej podoba w tym pokoju? Zobaczcie. Chodzimy sobie na dół. I jest tam okno w tym pokoju, jest okno. Jest po prostu okno. Nawet jest tu u góry będzie magazyn, jeszcze drabinek nie postawiłem, a zrobię. I zobaczcie, jest okno i jest widać. No, tutaj będzie pokój jakiś gościnny, a tutaj jest mój pokój. Ładny, nie? Zrobiłem właśnie niebieskie ściany, bo najlepiej wyglądają. Czemu on tu stoi? Patrzcie, mam taki balkonik. What? Aha, bo to miałem. No, bo miałem właśnie takie płytki, przetopiłem. Tak, nie, nie, nie. Zobaczcie, właśnie niebieskie ściany dla mnie najlepiej wyglądały. No i zrobiłem. No i właśnie kwarc też mam do urządzania, bo będziemy urządzać. Tak. Będziemy urządzać. Ale co, może zacznijmy urządzać, czekajcie. Tutaj bym chciał, żeby była taka kuchnia, czyli tutaj zrobimy takie, o, taki blacik, tutaj też taki blacik. No i tutaj jest po prostu no, kuchnia. Czekajcie, i teraz musimy iść do craftingu. Robić schodki kwarcowe. Pyk. I to będą siedzenia, czekajcie, stół taki, czekajcie, jeszcze płyty stworzymy. Pyk. I to będzie stół. Po co ten filar tu stoi? Musimy go zniszczyć. On tak niepotrzebnie stoi. Te villager! Co ty jak do siebie wchodzisz? Jednej płytki mi zabrakło. No super!
Tu będzie jakiś stół. To będzie krzesło. Tutaj będzie się jadło. No i jadalnia. Teraz musimy iść po obrazy. Czekajcie, jak się to obraz? Czekajcie, zobaczę na poradniku. Czekajcie. W minec. Widzowie, ja musiałem tyle po materiału chodzić, nie? Nie. Aha.
Witam 8 po.
A dobra, ja już wiem. Kurczę, mamy 4 inne nagrywania. Teraz musimy iść po jakąś owcę. No jedna owca, no. I jedna owca. Ja muszę znaleźć owcę, po prostu zwykłą, najzwyklejszą owcę. No owca. Czekajcie, chodźmy na ten biom. No i świnka, ale ja chcę owieczkę. Na obraz. Czekajcie, lecimy tam. O, zostawcie suba w tym czasie. Macie 5 sekund na łapkę i suba. 5, 4, 3, 2, 1. Jeśli zostawiasz suba, to jesteś kozakiem. Jak cię zostawisz, to też jesteś kozakiem. Tobie, jak zostawisz suba, to mi, to nic, to tobie to nic nie zrobi, a mi bardzo pomoże. Kurde, są bagna. Nie no, widzowie, chcę owieczkę. Dobra, to owce później znajdziemy. Pyk. Lecimy. Będzie pewnie druga część tego ozdabiania, bo jesteśmy na Kotmie i to też będzie ozdabianie. <laughs> Ty jesteś winna! Chodź tu! A. Dostałam mięsko za to, że mi się siekierka zniszczyła. No super, ludzie. Widzieliście wczoraj film komedia, co nie? Dla mnie to jest taka komedia, co ja właśnie żebym nagrał. Moją willę już widać! Muszę zrobić screeny do miniaturki.
Ej, ja musimy zrobić schody do rzeczki. Wiem, że miałem tu budować imy na wizji, no ale no. No to nie, to by po prostu nie poszło, nie? Ja musiał z tego zrobić live'a, bo gdzie 4 godziny odcinek ja nagram. A mięsko! Będziemy właśnie teraz robić magazyn. Właśnie tam stworzyłem. Wiecie, jaki ten magazyn będzie duży? Bardzo duży. No właśnie tam, gdzie... Aha, bo to drabinki będę musiał zrobić. Kurde, krzesło mi odjeżdża. A iść. Czekajcie, musimy wziąć. Pyk. Idziemy. Dlaczego ty jesteś winny? <laughs> Czekajcie, ja teraz miałem iść. Dobra. Magazyn robić. To jest nam bardzo potrzebne dużo drewna, ale... Nawet skrzynki nie zrobimy. Idziemy ścinać drewno. A, zmyrłem, widzowie, zrobię. Pyk, czekajcie, czekajcie. Zrobimy kilka siekiery. Ale po co ja robię drewniane? Aha, bo ja chcę robić patyki. Guzik mi jest niepotrzebny. Zrobimy takie trzy, bo magazyn ma być duży. Idziemy ścinać. Na szczęście mamy tak blisko las. Ty, ja to biorę. Bieremy to. Ale jazda, ty. Sam sobie to będę musiał zrobić. Aha, what? To tu są te schody! O, to tu jest! Ej, zapamiętacie? What? Jak się idzie przepalić? Aha, no tak. Ej, widzowie, pamiętacie pierwszy dzień ferajny i zobaczcie. Tutaj miałem tylko drewniane i ten, itemy, co nie? A zobaczcie, jaki ja teraz jestem wykokszony. Willa prezesa. I to po schodach musimy iść. Bo nie wiedziałem w ogóle, gdzie są schody, co nie? I tutaj będzie właśnie ferajna. Jeśli chcecie mieć taką serię, no to w sumie że filmy są codziennie o różnych godzinach. Zazwyczaj są o 13, 14 lub przez 15, a czasami pod wieczorkiem. Bo raz mi się nie chce nagrać i no. Ale na razie są filmy codziennie, więc to się cieszę.
Pyk. Aha, bo to mi się nawet nie zbierało. Nie wiem, to. Ty, to leży drewno. I kopiemy. Ile mam minut nagrywania? Bo ja mogę tylko max 15. Już 9 minut to my na pewno będzie chyba z trzy części tego. Pyk. Mamy codziennie filmy, więc ja się cieszę, że mogę dla was robić codziennie filmy. A wy możecie tylko zostawić suba. Czajcie, że wczoraj miałem 7 subów, nie? A dzisiaj mam już 11. Szybko, nie? Dużo wbiło. No jak dla mnie to jest dużo, co nie? Na przykład dla mnie. I dobiliśmy na głównym kanale 30 subów, rozumiecie to? 30 subów dobiliśmy. 30, jakieś ta. Dziękuję wam bardzo, teraz lecimy po 40 subów i potem po 50, po 60, na stówę, jak będzie 100 subów, nie, to ja skaczę z okna. To będzie jadalnia. Uhuhu, półtorej staka. Wszystko będzie podpisane. Ale magazyn zrobimy to już w kolejnym odcinku. Także to stworzę. 11 skrzynek, no to tak bieda. Ale czekajcie, zamontuję te klapy na okno. I teraz idę nagrywać właśnie kolejną część, bo mamy 11 minut nagrywania, to czekajcie, damy te klapy. Czekajcie, jak to się robi? Chyba tak, co nie? A więc co, my widzimy się już jutro. Bo mamy chyba daily, co nie? No, zostawcie suba w górę. I pa, idę tu wrzucić teraz. Idę nagrywać na... Teraz i nagrywać drugą część ozdabiania. I potem na Kot Meowcutyniarz Plus. I na reakcję. Kot Meowcutyniarz reakcję. Ruszamy z tym kanałem. Pa! Tak, dzisiaj widzicie to.